When you're thinking, damn, what is this? That's us. Making speakers bang when it hits like what? Give it summer jams with that West Side stuff. Everybody hands in the air straight up. Put them to the sky so high now jump. J is something crazy when that bassline bump. We just getting started, but that.
Siemano, siemano, T V Mexicano, witam was serdecznie. Ten piękny poranek wigilijny. Pewnie jak to wrzucę, to już będzie popołudnie. Ale cóż, jak zawsze na sam koniec trzeba załatwić różne sprawy. W moim też przypadku. W ogóle to jest spieprzony poranek, bo na Podlasiu, słuchajcie, leje, pada. Ja jestem bez czapki, bez kaptura, bo jest dosyć ciepło. Ale leje, więc święta Bożego Narodzenia będą pff, niestety deszczowe, a nie śnieżne. Więc zamiast lepić bałwana, będziemy zszywać <laughs> albo naprawiać stare parasole zepsute, jeżeli takowego parasolu ktoś nie posiada. No więc <laughs> cóż, a trzeba było palić w piecu, w piecach gumą <laughs> i śmieciami. Klimat się ociepla niestety, to nie są takie święta, jak były w moich czasach, jak byłem mały, kiedy mogłem wyjść na sanki <laughs> i naprawdę <laughs> pobawić się na śniegu jako, jako mały dzieciak. No cóż, teraz to chyba naprawdę faktycznie dzieciakom to się zostanie tylko komputer, bo nawet wyjść na podwórko w taką pogodę to jest, słuchajcie, tragedia. Tragedia i masakra w dwóch aktach, ale dobra. Króciutki temat, bo życzenia wam złożę wszystkim specjalne na oddzielnym odcinku, ponieważ no nie jestem w stanie odpisywać na wszystkie es em esy i na wszystkie es em esy składać życzenia. Więc e, może tylko pokrótce opowiem <laughs> o tych filmikach ostatnich Majora. Ja wszystkich nie oglądałem, bo nie, u, nie ukrywam, zaczynam coraz rzadziej oglądać Majora filmy, bo wiem, że to jest po prostu dosyć, <clears throat> większość jest inscenizowana <clears throat> przez Monikę, no która, nie, ukry, nie ukrywajmy, traktuje Majora jak swoją zabaweczkę. Mówi do, do niego językiem dziecka, do dorosłego faceta. Śmiechu warte. Bo to jest język, <laughs> język dziecka. Też z drugiej strony pokazuje wszystkie jego słabości. I tutaj do, <laughs> wyraźnie widać, że sam Major w sobie nie potrafi żyć, jakbym powiedział, <laughs> w społeczeństwie, no. I tu nie oszukujmy się, słuchajcie, no kurde, muszę nagrywać na skrzyżowaniu nawet. Nie umie żyć w społeczeństwie, bo Major nie, nie rozumie niektórych rzeczy i, i jego decyzje są z dupy wzięte, to było widać na filmikach. Także niech pani Monika się nie łudzi, bo będzie z Majorem coraz gorzej.
Bo to, że on się jeszcze teraz, pani Moniko, hamuje z tym, żeby nie pierdolnąć kubkiem o ścianę albo czymś innym, a być może już się nie hamuje, tylko nie pokazujecie tego, to niech pani się spodziewa jeszcze gorszego. Myślała pani, że weźmie sobie pani miśka, zabaweczkę, pomoże mu pani, pośmieje się z niego i będzie, i będzie wesolutko. Nie, pani Moniko, major, jak to major, nie chcę majora obrażać, bo są święta, ale major jest chory w pewien sposób i niestety wybucha e, złością e, i nerwami i pani tego nie powstrzyma, chyba że major zacznie brać jakieś tabletki uspokajające, być może wtedy. To tyle co do pani Moniki, co do jeszcze, a jeszcze o tych świętach, no. Mam nadzieję, drodzy widzowie, że tu nie będzie jakiś przekręt pani Moniki, że skoro prawie udało się przejąć majora, bo jest sterowany i to wyraźnie, bardzo sterowany i manipulowany, to widać nawet na filmach i przy wypowiedziach, które udziela pani Monika poza kamerą, chociaż nie wiem, po co pani Monika się chowa poza kamerę, jak i tak wszyscy wiedzą, jak pani Monika wygląda. <clears throat> To jakieś trochę głupowate jest. Eee, więc, więc skoro udaje się jej zmanipulować majora, to być może ten cały przyjazd do Krzyśka i tak dalej, to jest to spowodowane tym, że chce zmanipulować też Krzysztofa. <clears throat> Mam nadzieję, że Krzysztof się nie da, ale myślę, że jest to duża szansa, ponieważ Krzysztof, tak jak major, jest bardzo podatny na kobiece wdzięki. I może tak być, słuchajcie widzowie, że Monika ma na celu też zmanipulowanie Krzysztofa. Kto wie? Bo po co ta zgoda nagle? Po co ten przyjazd na święta z majorem? Skoro i tak wiadomo, że nie, nie wezmą węgla. Tfu, nie wezmą węgla, samochodu. Nie wezmą samochodu, słuchajcie. <laughs> Więc sam przyjazd chyba tylko, żeby pokazać, że mają dobre serce i chcą posiedzieć z Krzyśkiem na święta. A co do majora, no major się boryka, major nie wie, co ma zrobić. Widać, że major tak do końca nie chce siedzieć <clears throat> w, w tym Krakowie, bo mu zbytnio nie pasuje. Oczywiście warunki, wszystko jest fajnie, idealnie. Jest Monika, której pewnie jak zacznie naprawdę już pracować pełną parą, to jej nie będzie. Więc, więc słuchajcie, no. <laughs> Czy Monika przypadkiem nie chce też wciągnąć w to wszystko Krzysztofa, proponując mu wyjazd, wycieczkę na jeden, na dwa, trzy dni, pokazać mu warunki, a, a z czasem może coś pokombinować, bo tutaj nadal mówię, nie wierzę, mimo tego, że są święta, ja nie chcę obrażać pani Moniki, ale nie wierzę nadal w to, że Monika ma czyste intencje w stosunku co do majora, bo wyraźnie widać, że on się, ona się doskonale nim bawi, doskonale nim, nim manipuluje, cieszy się z, z jego jakichś potknięć, bo major będzie się potykał, bo major jest w pewnym sensie chory, tak jak mówiłem wcześniej.
Natomiast co do mnie, doszły, doszły do mnie słuchy e, o, o tym, co pisze Wykop, tak jakby w podsumowaniu mm, mojej tej prawie no rocznej, rocznej dwa tysiące dziewiętnastego roku tej działalności na YouTubie. No i słuchajcie, <clears throat> zapewniam was, i to z grubej rury, bo zapewniam was, bo Wykop już tak namieszał fakty, że słuchajcie, e, <laughs> sami się pogubili. Więc z góry zapewniam was, naprawdę, zapewniam was, że ja nie spałem z żadną, jak wy to nazywacie ją? Zuzią? Z. Z. Kurde, nawet nie pamiętam imienia, na z. Że niby jakaś upośledzona i tak dalej. <laughs> Gwarantuję, że nie spałem z żadną upośledzoną. Jeżeli ktoś mnie widział z jakąś upośledzoną dziewczyną, tą co wymieniacie, bardzo chętnie zobaczę zdjęcia, z chęcią. Tylko wiem, że jak tylko temat zdjęć jest poruszany, to od razu na przykład William znika i nie odpowiada na ten temat, chociaż przecież doskonale można ją pewnie zobaczyć i znaleźć, skoro jest taka słynna i, i była z Meksykiem i spała nawet z Meksykiem, no to sorry. Na pewno powinno się coś pojawić, więc, więc to gwarantuję wam z tych moich wpadek i sukcesów. Gwarantuję wam również to, że nie piję, bo też niektórzy mówią, że e, może piję, ale mniej. Naprawdę, kurwa, zaraz ta kamera zmoknie będzie i wyląduje na ścianie, na przykład na tej. E, więc nie piję w ogóle, bo słuchajcie, w moim przypadku, jeżeli mm, ci, co przychodzili tą chorobę i, i są w tej chorobie, bo no, jej nie da się wyleczyć, do, <coughs> doskonale, <coughs> doskonale wiedzą, że u alkoholików nie ma takiego czegoś jak picie w mniejszej ilości. Bo picie w mniejszej ilości w moim przypadku spowoduje to, że z powrotem wyląduję w tym samym miejscu, w którym byłem jeszcze, no, prawie osiem miesięcy temu. Więc nie ma u mnie picia mniej lub więcej, bo ja nie mogę pić, ponieważ alkohol mi szkodzi. Więc to jest druga rzecz, która, która, em, którą muszę zdementować, bo po prostu jest to kompletna bzdura. Zarówno jak te spanie z jakąś upośledzoną dziewczyną, jak i, jak i moje picie poza kamerą i, i w małych ilościach. To są kompletne bzdury. Muszę tu naprowadzić widzów trochę, bo jednak, bo jednak <clears throat> widzę mm, no, no, no straszne rozbieżności <clears throat> w waszych wypowiedziach. Co do osiągnięć moich, to powiem wam, jedyne, z czego się cieszę najbardziej i co uważam za moje osiągnięcie w tym roku, to jest właśnie to, że uborykałem się, znaczy, no nie wiem, czy wygrałem, ale mam nadzieję, że wygrałem z alkoholem. A myślę, że to jest, słuchajcie,
Jak ja ją zacznę ładować tak byle jak, to kurde, wiesz co?
że to jest, słuchajcie, był najtrudniejszy problem, który, który przysparzał mi kłopotów przede wszystkim, nie tylko finansowych, zdrowotnych, ale też kłopotów z prawem.
Eee, także słuchajcie, chyba to jest największym moim sukcesem, bo to, że się przeprowadziłem i tak dalej, no, że mam łazienkę, kibel, no dobra, słuchajcie, przeprowadzić się można zawsze, można wynająć i tak dalej. Nadszedł czas przeprowadzki, się przeprowadziłem. To nie jest jakieś wielkie osiągnięcie. Po prostu się przeprowadziłem i tyle. Tak musiało być. Natomiast, natomiast jeszcze raz powtarzam, największym moim sukcesem <clears throat> w tym roku to jest yy, wygranie z alkoholem. Może nie do końca, ale wygrałem. Wygrałem w pewnym sensie, bo utrzymuję się już, zaraz będzie osiem miesięcy, a to jest dla mnie, dla mnie, dla mnie osobiście to jest ogromny, ogromny, no ogromny, ogromna kupa czasu. Naprawdę ogromna kupa czasu, którą kurde, <clears throat> której nie zmarnowałem, bo tak jak wam mówię, powtarzam jeszcze raz, to co osiągnąłem przez te siedem osiem miesięcy, to ja nie osiągnąłem tego, słuchajcie, przez te dwadzieścia lat, dwadzieścia parę lat, co piłem, ja nie osiągnąłem tyle, co osiągnąłem przez siedem osiem miesięcy. Oczywiście kanał się rozwinął. Dlaczego się kanał rozwinął? Bo przestałem pić, kurwa, to jest logiczne. Gdybym pił, być może bym nawet tego kanału nie utrzymał, pewnie bym w ogóle nie nadawał, pewnie bym może gdzieś zachlany leżał, a może bym leżał dwa metry pod ziemią, kto wie. <clears throat> Udało się. I to jest najważniejsze. Więc czy jestem tak bardzo wygranym? Yy, słuchajcie, ja mam taki, może nie widać tego, ale mam taki charakter, że zawsze e, staram się brnąć jak najwyżej, jak najdalej, jak najwyżej. Yy, czasami wychodzi to małymi krokami, czasami dużymi, więc myślę, że mm, stać mnie na jeszcze więcej, żeby osiągnąć. Będę do tego dążył. <clears throat> Na pewno będę <clears throat> oczekiwał pomocy od niektórych ludzi, na przykład tak jak w robieniu urbexów. Na to chętnie przystanę i być może w przyszłym roku będzie też kanał y, zajmował się urbexami. Nie tylko gotowaniem, nie tylko Krzysztofem, ale też może i urbexami, co myślę, że część ludzi na pewno zainteresuje. Ale do tego potrzebuję też pomocy was, widzów, bo sam nie jestem w stanie wszystkiego zorganizować, nie? Bo nie da się tu organizować wyjazd, a tu siedzieć u Krzyśka albo jeszcze w innym miejscu siedzieć, renderować filmy. To nie da się, ja się nie rozstroję. <coughs> Więc myślę, że słuchajcie, w podsumowaniu, no cóż, ee, no jestem zadowolony z tego roku, mimo to, że i tak pół mi przeleciało między palcami, pijąc, staczając się pod bramką i tak dalej, ale, ale się udało, no także słuchajcie, Meksykano jest jeden, idę robić ostatnie zakupy i kurwa wierzcie mi, no pogoda jest przejebana. Trzymajcie się, Mexicano jest jeden, zawsze z wami i to dzięki wam też, między innymi, osiągnąłem to, co osiągnąłem. I mam nadzieję, że zrobimy jeszcze więcej i pójdziemy jeszcze dalej, żeby naprawdę było ciekawie i było wesoło. Nie tylko sam Krzysztof, a może jeszcze coś dodamy, może urbexy, może, może nie wiem co, może stare zamki, albo może nie wiem, wysadzanie trochę odpada, bo wiadomo jak jest, no. Także trzymajcie się, a wesołych świąt wam złożę na oddzielnym filmie. Siemano, Mexicano jest jeden.
No i dobra, słuchajcie, miałem już to wrzucać, ale no obejrzałem film Majora i słuchajcie, no płacz, lament, żal, mały Majorek się rozpłakał jak małe dziecko. Tęskno do domciu, do Krzysia, tatusia. No i słuchajcie, kto był takim kozakiem, takim odważnym, takim kurde hej do przodu, a kto się okazał ciotą totalną. Nawet z babą nie potrafi żyć, bo po prostu się rozpłakał. A z drugiej strony powiem wam szczerze, że Monika też już chyba ma dosyć rozkapryszonego dzieciaka, bo facet, który ma czterdzieści pięć lat, to powinien być facetem, a nie zachowywać się jak małe dziecko. Rozpłakał się, bo, bo do, na szkolu, mu płacz na szkolu. A jaki bohater był, słuchajcie, jak krzyczał, jak wiszczał, że co on nie zrobi, czego on nie zrobi, a teraz płacz i łzy wylewa. Powiem wam tylko jedno, wiecie, że Krzysiek ma większe jaja niż kurwa Major, a wiecie dlaczego? Bo Krzysiek by olał faktycznie Majora i na pewno zostałby się z babą, a Major skit, po prostu przestraszył się jak kurczak, jak pisklak i nawiał do, do będzie nawiewał do Białego, nawiał, jeszcze nie nawiał, a może już jest w Białymstoku. Nawiał do Białegostoku, bo mu źle w Krakowie z kobietą, bo on nie umie sobie poradzić. Zwykła ciota, która dużo krzyczy, mało mleka daje. Major, musisz sobie zacząć nosić, wiesz, takie damskie torebki, wiesz, poważnie Major, jak będziesz to widział. Kup se damską torebkę zamiast plecaka, bo ty na plecak to nie zasługujesz, bo plecaki to wiesz, to takie umbo to noszą faceci, nie? A ty, Major, niestety, no, zmoka na całej linii. Więcej krzyku i hałasu narobiłeś, a obsrałeś nachy i do domu wróciłeś. Trzymajcie się, musiałem to dopowiedzieć. Siemka, Mexicano jest jeden.